Cześć i witajcie, z tej strony Kudłaty. A w tym odcinku przedstawię wam nowości, jakie Mojang zapowiedział na wersję jeden kropka siedemnaście. To jest tak jakby druga część tego, bo pierwsza część się skupiała na tym, coś co Mojang zapowiedział na wersję jeden kropka szesnaście i ten filmik możecie znaleźć na kanale, bo jest już nagrany. Więc przejdźmy teraz do nowości z jeden kropka siedemnaście, które Mojang nam przedstawił i którą będą aktualizacją Endu. Ruszajmy! Oto pierwszy screen od Mojangu. Już nas zaskoczyli swoją pomysłowością i tym, co się w końcu znajdzie w naszej kochanej grze. Bodajże to jest nowy biom, bo inaczej tego nie można nazwać. Jak widzimy, są nowe fioletowe drzewa, taki, taki ciemny fiolet, nie wiem, taki bardziej buraczkowy kolor. Do tego nowe liście przy tym, jakieś nowe krzaki, przynajmniej dwa rodzaje wypatrzyłem. I jakaś taka nowa gleba, porośnięta jakby liściami też fioletowymi, taki ciemny fioletowy, taki jakby bordowy prawie. I te drzewa mają taki fajny akcent, że one patrzą, że mają oczy, co niektóre z tych bloków. Wiecie, takie nawiązania. Oczy Endu w ogóle, że ten biom tak pomiędzy innymi yy, wiąże się z oczami, więc tutaj te drzewa też mają te oczy. No, muszę przyznać. Kolejny biom, dalej także w kolorystyce fioletowym, bo jakby inaczej. Jak możemy zauważyć, to kamienie kresu są porośnięte taką, taką nie zieloną, tylko fioletową naroślą. Coś podobnego jest jak w Netherze, że mamy dwa rodzaje porośniętego netheraku. Tutaj mamy porośnięty kamień Endu. Plus do tego nowa roślinność, co wkoło widzimy. I plus do tego taka roślina, co widzicie na samym dole. Nie wiem, co to jest. Może to będzie nas atakować, jak w to wejdziemy czy coś. A jak widzicie, postać trzyma owoc, który bodajże właśnie jest nowym owocem z tego dziwnego kwiatka. Trzeci i kolejny nowy biom, jak możemy zauważyć, tym bardziej ma charakterystyczne to, że na nim rosną strasznie duże drzewa, także mające fioletowe liście. Ciekawe, czy to nowy, kolejny nowy rodzaj drewna, czy ten poprzedni, jak widzieliśmy na pierwszym screenie. Do tego fioletowe liany, które rosną w tych drzewach, mają genialny efekt. Plus do tego inny jeszcze rodzaj podłoża i taka trawa, yy, endowa trawa. Trochę bardzo przypomina kształtem taką normalną trawę, ale może to się jeszcze zmieni. A jak w tle możemy zauważyć, jeszcze są stary, stary end po prostu, to czyli jeszcze będzie coś na takiej zasadzie, jak mamy na przykład w Netherze netherowe pustki, to czyli poprzedni biom który był na całości, to zyskał taki swój mały wariant. Tak jak tutaj widzimy, że będziemy mogli spotkać endowy stary end. Czwarty przegenialny biom to jakieś wulkaniczne tereny. Takie endowe wulkaniczne tereny i przegenialna różowa lawa, która wylewa się z tych wulkanów. I jeszcze jest zrobiony z nowego bloku, tak samo jak podłoże. Także nowy, taki ciemny, fioletowy, jakby kamień czy coś. I ta roślinność, która wygląda jak takie pojedyncze pale. Bardzo genialne. A to z lewej strony, co widzimy, to chyba kawałek biomu z poprzedniego screena, który Mojang nam udostępnił. Czy wy to widzicie? Bo ten screen przechodzi z samego siebie, co jeszcze aktualizacja Endu nam przyniesie. Nie dość, że będą nowe zielone endermany, to jeszcze jak widzimy będą zielone drzewa Chorusu, co pewnie będzie kolejnym nowym biomem, to jeszcze będą fioletowe miasta Endu. Normalnie zakochałem w, się w tej zieleni. Bardzo mi przypomina tą zieleń z pryzmarynu z podwodnych świątyń. A jak widzimy, tu jest taki trochę inny, także bardzo fajny, yy, fajny wzór na tych kamieniach. I pewnie będziemy je wytwarzać z tych zielonych. Kolejny, chyba już piąty biom, jaki nam tutaj Mojang zapowiada. Szkoda, że tylko w Netherze dodali trzy biomy. Ale wracając do tego screena, tak widzimy za tym ludkiem, pewnie tutaj ktoś od Mojangu, to za nim są dwa rodzaje surowców, w końcu nowe surowce. I ten po prawej stronie jest taki bardziej fioletowy. Jak widzimy, to chyba są te bloki, na którym właśnie ten koleś stoi. Bo to widać, że to taka teksturka jest bardziej yy, przypominająca teksturką jakiegoś surowca. A ten taki czarny surowiec po jego lewej stronie, to nie wiem, chyba go tutaj nie ma przedstawionego na ilustracji, jak wygląda jego wyroby. Ale możemy też zaobserwować na samym przodzie screena dwa nowe bloki. Jeden taki ciemny, drugi taki bardziej jasno niebiesko-fioletowy, coś w tym stylu. I także widzimy, chyba to są nowe stworzenia, jakieś takie muchy, takie cztery muchy. Bo jak możemy przyjrzeć się, to na górze mają takie, tak jakby żądło z takim fioletowym, nie wiem, z taką fioletową dupą, no bo nie wiem jak to nazwać. I pod spodem ma taką głowę z oczami. I jakieś ręce czy nogi to są. Skoro jesteśmy przy nowych surowcach, to mam tu jeszcze kolejny screen od Mojangu, który prezentuje nowy, genialny fioletowy surowiec. Jestem bardzo ciekaw, jaki nowy fioletowy minerał będziemy mogli z niego wydobyć i czy będzie można z niego zrobić nowe narzędzia i czy chociażby nową fioletową zbroję. Przekonamy się wkrótce. Niektórzy już mogą wiedzieć, o co chodzi lub się już domyślili. I chodzi konkretnie o to, że w końcu będzie można łączyć elytrę z zbroją. I teraz nie będziemy musieli wybierać, czy chcemy nałożyć na siebie napierśnik, czy elytrę. Teraz będzie można w tej aktualizacji nałożyć jedno na drugie i założyć to na siebie. W końcu. Tak długo na to czekałem, kiedy będzie taka możliwość.
Ten screen mówi sam za siebie, że w Endzie będą jaskinie, gdzie najprawdopodobniej będziemy mogli zdobyć między innymi nowe rzeczy, tak jak widzimy tutaj na ilustracji, czy chociażby nowe surowce. Jak widzimy, są takie bardziej en-, nie endowe, endokamienne stalagnaty, stalaktyty. Także będziemy mogli tam spotkać drzewka chorusu, co jest też takim fajnym rozmaiceniem. Na ścianach oczywiście będziemy mogli spotkać nowy rodzaj lian. Ciekawe, czy będą to te, które na drzewach widzieliśmy na poprzednich screenach. No może. I będzie tutaj można spotkać naturalnie endermity. No w końcu t-, ten mob zyska fajne zastosowanie w grze. Ale zastanawia mnie jedno, czemu tutaj się pokusili o jaskinię w Endzie, a czemu ich w Netherze nie zrobili. Tam też by to fajnie się prezentowało. No ale cóż, lećmy dalej. No niestety dość mały i niewyraźny ten screen. W ogóle nie nazwałbym tego screenem, tylko oni to po prostu ze screena wycięli skrawek zdjęcia i go wrzucili publicznie. No niestety nie dało się go lepiej powiększyć, ale prezentuje on nowego moba, a w tle widzimy biom, który już wcześniej prezentowałem. Ciekawe, czym ten mob będzie. Wygląda na przyjazny, a jego ciało trochę przypomina mi takie jakby ciastko. I kolejny mob, który nam zaprezentowali, trochę taki ptak czy coś, ale na pewno będzie latający, bo jak widzicie na ręcach ma tak jakby takie pióra wystające i ogólnie wygląda, jak byłby stworzeniem latającym. I mnie zastanawia, czy to jest kolejny nowy biom? Chyba tak, bo tu jest zupełnie nowy rodzaj drzewa z tego co widzę i liści, i także nowy rodzaj porośniętego kamieniu endu, czy nowe rośliny. Chyba już szósty nowy biom. Normalnie tymi biomami sypią w tej aktualizacji jak z rękawa. Już się nie mogę doczekać, kiedy wyjdą pierwsze snapshoty do tego. Jednak Mojang opublikował screen dotyczący też tego biomu, gdzie na poprzedniej ilustracji był razem z tym nowym mobem, z tym ptakiem. I tutaj dodatkowo możemy ujrzeć nowe krzaki, czy chociażby tą nową roślinę, która ma tak jakby dookoła siebie talerze. Może to będą takie wirujące talerze. Ciekawe by to wyglądało. Dodatkowo się na tych drzewach możemy zaobserwować nowe owoce. Teksturką trochę mi przypominają melony, ale te, ale te melony są takie błękitne, trochę przechodzące w fioletowy. Może to będzie w takiej zasadzie, że będą świecić, tak jak shroomlighty w drzewach netherowych. No, zobaczymy, gdy już będzie taka możliwość, żeby to sprawdzić. I to byłoby już na tyle w tym odcinku, tym zaskakującym, genialnym odcinku. Cześć i do zobaczenia w innych filmikach.